tvPodkarpacie.pl.
Sanok jeździ na rolkach to hasło przyświeca najmłodszym mieszkańcom naszego miasta, którzy uczęszczają na zajęcia sekcji wrotkarskiej prowadzonej przez utytułowanego łyżwiarza i rolkarza Piotra Bluja. O jego osiągnięciach kilka słów za chwilę. Na początek oddajmy głos młodym sportowcom, którzy odpowiedzą nam na pytanie, skąd płynie ich miłość do rolek.
Mama mnie zapisała, żebym trochę była sportowa. A mnie rodzice zapisali, żebym dużo ćwiczyła.
Myślę, że to jest bardzo fajny sport i też bardzo lubię rozwijać się sportowo, lubię jeździć na rowerze i też bardzo mnie wciągnęło jazda na łyżwach i na rolkach.
Usłyszałam w telewizji, że jest fajnie.
Bo tato mnie zapisał i zapytał pana, czy dla przedszkolatów też tu można jeździć.
Mi się to wydaje fajne i bardzo lubię rolki.
Ale to jest niebezpieczny sport.
Dla mnie to nie jest niebezpieczne i się szybko dość nauczyłam jeździć na łyżwach, więc zdecydowałam, że na rolkach też będę jeździć.
A ja po prostu przyszłem tak dla zabawy.
Jeździłam na łyżwach, jeździłam na lodowisku, a na rolkach wcześniej jeździłam też.
Bardzo lubię jeździć na rolkach, interesuje mnie to i chciałbym być jeszcze lepszy w tym.
Szkółka wrotkarska w Sanoku działa od czerwca ubiegłego roku. W ostatnich tygodniach nastał dość znaczący boom na rolki. Trenerem jest Piotr Bluj, który był w kadrze narodowej łyżwiarzy szybkich na Igrzyska Olimpijskie w Turynie. Startował w Pucharach Świata, jest medalistą Mistrzostw Polski. Z kolei na rolkach wywalczył zarówno na torze, jak i ulicy tytuły Mistrza Polski. Brał udział ponadto w Mistrzostwach Europy.
Po zakończeniu kariery zawodniczej i skończeniu studiów i podpatrzeniu kolegów, którzy tak samo trenowali ze mną, którzy już prowadzą sekcje w Warszawie czy w Krakowie, zmotywowali mnie, żeby coś takiego samego spróbować w Sanoku. Wrotkarstwo jest popularne jako rekreacja. Nikt nie wiedział, że jest w hokeja się gra na rolkach, czy jazda figurowa, czy downhill, czy freestyle, czy jazda agresywna. Każdy myślał, że można sobie przyjść pojeździć. To jest super dla mnie, uważam, że zabawa.
która troszeczkę odpędzi te dzieci od komputerów i od telewizorów.
A jak młodzi sportowcy oceniają trenera i formę prowadzonych przez niego zajęć?
Dla mnie jest miły, czasami jest śmieszny, czasami my się śmiejemy.
Ale nie jest też wymagający?
Jest jeszcze wymagający i fajny. Jest fajny, wymagający i śmieszny.
Według mnie, jak jestem jednym z najstarszych chłopaków i według mnie są dość łatwe.
Oczywiście są bardzo przyjemne, uwielbiam tutaj chodzić. Bardzo się cieszę, że są 2 razy w tygodniu i też bardzo się cieszę, że mamy fajnego trenera.
Trener jest wymagający?
No, nawet czasami jest, ale jest bardzo miły, fajny, jak coś się stanie, to pociesza, robi nam przerwy, bardzo fajny jest.
Jak na razie treningi w sekcji wrotkarskiej to przede wszystkim dobra zabawa. Jednak
Docelowo chcemy, żeby kiedyś zaczęły te dzieci się ścigać, czy na arenie polskiej, czy na międzynarodowej. Nie trzeba daleko szukać. Zawody amatorskie i profesjonalne na Czechach, na Słowacji odbywają się bardzo często. Sądzę, że do tego będziemy dążyć, żeby się ścigać na zawodach, żeby te dzieci mogły się ścigać.
na wszystko potrzebne są jednak pieniądze, ewentualne wsparcie od sponsorów okazuje się nieocenionym. Więcej informacji na temat szkółki i możliwości zapisów swoich pociech można znaleźć na facebookowym fanpage'u Wrotki Sanok lub zasięgnąć informacji u trenera sekcji Piotra Bluja pod numerem telefonu widocznym na Państwa ekranach.
tvPodkarpacie.pl.